Witam serdecznie, szanowni inwestorzy. Dzisiaj podsumowanie nocnych wydarzeń, które moim zdaniem i będziemy się zastanawiać, co dzisiaj. Przypominam, sesji w Polsce dzisiaj nie ma, mamy sesję w, na całym świecie, więc rynki finansowe nie śpią i oczywiście do dyskontowania, że prawdopodobnie jutro do urzędu wracają urzędnicy państwowi w Stanach Zjednoczonych. Kończy się najdłuższy w historii okres tak zwanego zamknięcia rządów, co jest bardzo pozytywną informacją. Ryzyko i myślę, że dzisiaj warto się nad tym pochylić. Tradycyjnie przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału. Więc na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q and A, w tle jest ankieta dotycząca indeksu DAX. Czy według Was dzisiaj będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy będzie sesja bez zmian? No i przypominam, że jestem w trakcie wyjazdu, kłopoty z internetem mogą wystąpić. To nie jest tak dobrze jak w Polsce, no ale staramy się trzymać rękę na pulsie. No i teraz ten materiał będzie bez wykresu, więc wybaczcie, się pojawiać w trakcie wykresy, które obrazują, będą nam obrazywać to, co się dzieje. No i szanowni inwestorzy, te zamknięcie rządu jest moim zdaniem najistotniejsze, najciekawsze, ponieważ rynek wkrótce dostanie informację, że będziemy świadkami zakończenia tego procesu, który po przekroczeniu bariery miesiąca, tak jak pokazują statystyki, negatywnie wpływać na amerykańską gospodarkę. Dlatego też te dzisiejsze informacje moim zdaniem należy odczytać niezwykle optymistycznie i pozytywnie. Rośnie prawdopodobieństwo tego, że wkrótce będziemy świadkami nawrotu. Być może wzrosty z ostatnich dwóch sesji w Stanach Zjednoczonych były już dyskontowaniem przez tych, którzy wiedzieli wcześniej, mieli informacje poufne, że tego typu koniec okresu. Dlatego też nie dziwmy się, że mamy eksplozję optymizmu i popytu na ryzyko w ostatnich godzinach. Widać to od Stanów Zjednoczonych, gdzie wczoraj trwało po prostu spektakularne polowanie na krótkie pozycje na niedźwiedzia. Niedźwiedź został upolowany i sekwencja ostatnich trzech świec dziennych bardzo mocno faworyzuje scenariusz prowzrostowy, optymistyczny dla rynku. Naszym zadaniem jest obserwować, czy rzeczywiście cały czas tak się, czy, czy to po prostu będzie kontynuowane. No i dla nas, dla inwestorów na rynkach finansowych rządu, to prawdopodobnie będzie także oznaczał wysyp, wysyp makroekonomicznych informacji, danych, zwłaszcza tych z amerykańskiego rynku pracy i też gigantycznie rośnie prawdopodobieństwo, że w czwartek poznamy dane o inflacji. Na co zwraca uwagę Goldman Sachs w najnowszym raporcie, który czytałem przed chwilą. Goldman Sachs mówi, że w październiku z powodu tych zawirowań w być około minus pięćdziesięciu tysięcy miejsc pracy na odczycie tak zwanych payrollsów. No i to będzie nastawiać rynek, na, nastawiać rynek na pewien im słabsze dane, a ten proces zamknięcia rządu będzie sprzyjał moim zdaniem temu, żeby te, te zamknięcie rządu miało negatywny wpływ na gospodarki. Więc teraz im słabsze dane, tym lepiej stóp procentowych, ponieważ wzrośnie to radykalnie szansa na to, by zaobserwować obniżki stóp procentowych, zwłaszcza w grudniową, na grudniową obniżkę stóp procentowych. Dlatego też sekwencja ostatnich wydarzeń świec na wykresach dziennych w Stanach plus dane makroekonomiczne moim zdaniem dają około osiemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent szansy, że indeksy giełdowe pójdą w górę, że popyt na ryzyko będzie wzrostów, że będziemy świadkami tak zwanego rajdu Świętego Mikołaja, który być właśnie w, w poprzedni piątek w Stanach Zjednoczonych, więc moim zdaniem jest ogromna, duża, ogromnie duża szansa na scenariusz optymistyczny w końcówce tego roku. I na moim zdaniem uwagę to jest fakt, że cały czas wskaźnik chciwości i strachu dla giełdy w Stanach Zjednoczonych pokazuje, że dominuje strach. Strach czasami ekstremalny, super pożywka ku temu, żeby cały czas polować na jeszcze te niedobitki niedźwiedzi, które zostały po wczorajszej sesji jeszcze nie upolowane. No i moim zdaniem teraz aż tak bardzo asymetrycznie skrzywione na korzyść popytu na ryzyko. I dzisiaj, dzisiaj w Stanach Zjednoczonych e, powinniśmy mieć sesję, właśnie, to jest bardzo interesujące, jaką? W bardzo podobnym stylu jak ta azjatycka na Nikkei. Moim zdaniem powinna być odczytana niezwykle optymistycznie, pozytywnie. Wystarczy teraz utrzymać obecne poziomy, czyli wykonać korektę boczną, a najlepiej gdyby były dalsze wzrosty, ale idealne, idealnie byłoby wychłodzić teraz te oczekiwania, doprowadzić do korekty bocznej z oczekiwaniem na dane, które i dopiero wtedy, bo inflacja prawdopodobnie spadnie, ruszyć bardziej zdecydowanie i kolej, wykonać kolejną falę, falę wzrostową na kierunku maksimów wszech czasów, więc byłoby dzisiaj przeżyć korektę boczną, zatrzymanie, wychłodzenie wskaźników dzisiaj, jutro, a w czwartek i w piątek kontynuować ruch do góry, chociaż generalnie nawet jak będzie dzisiaj ruch, sesja wzrostowa, spokojnie, jeszcze bardziej bym się z tego osobiście cieszył. Przypominam, w tle jest ankieta dotycząca DAX-a, czy dzisiaj będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy bez zmian. Dlaczego ten DAX jest taki istotny? Ponieważ wczoraj zaczęliśmy poziom dwadzieścia cztery tysiące punktów, przypominam, tam jest spojenie średnich kroczących, wa-, bardzo ważny punkt odniesienia. Mamy teraz odbicie od średniej dwustusesyjnej, rynek ale zabrakło trwałego przejścia przez dwadzieścia cztery tysiące punktów. I jeżeli dzisiaj, dzisiaj będziemy mieć sesję wzrostową i DAX przebije poziom dwadzieścia cztery tysiące punktów, to moim zdaniem silnie wzrośnie, że jutro, jutro o poranku będziemy mieć kolejną fazę, falę zakupów na warszawskim parkiecie na kierunku maksimów wszechczasów, maksimów hossy na indeksie WIG dwadzieścia. Dlatego też ten DAX dzisiaj jest taki bardzo istotny, czy przebije, czy też nie dwadzieścia cztery tysiące punktów. To jest kluczowy moim zdaniem poziom. Przebicie tego poziomu da w całej Europie, ale też oczywiście moim zdaniem w Polsce napływ, wielką dawkę pozytywnych nastrojów i emocji na kierunku nowych maksimów hossy, więc dwadzieścia cztery tysiące to jest przed sesją w Stanach Zjednoczonych poziom, na który będę dzisiaj analizuję rynki finansowe. A co w Stanach Zjednoczonych? Zobaczymy jeszcze raz. Przypominam, moim zdaniem idealnie byłoby przeżyć korektę boczną o niewielkiej zmienności z utrzymaniem obecnych poziomów, no ale nie zdziwię się, miały miejsce. E, mogą dołączać teraz ci, którzy będą e, kupować to, że koniec procesu tak zwanego zamknięcia rządu będzie pozytywnie odbierany przez gospodarkę i dostępu do informacji poufnych. O moim zdaniem sekwencja ostatnich dwóch, trzech sesji wskazuje na to, że znowu w Stanach Zjednoczonych zostały wykorzystane informacje poufne. Ktoś już wcześniej coś wiedział. Stąd. No ale my w Polsce nie możemy nic z tym zrobić, nie mamy żadnego wpływu, możemy się tylko temu biernie przyglądać albo też starać się dołączyć do fali, która wzbiera albo nam. To, szanowni inwestorzy, moim zdaniem tyle. Z ciekawostek jeszcze warto zwrócić uwagę na stabilizację na eurodolarze. Tutaj ewidentnie rynek czeka na dane, które poznamy w tym tygodniu w czwartek. Na słabość, ale do czasu utrzymania tej wczorajszej luki wzrostowej to faworyzowane są i to zdecydowanie scenariusze pro-wzrostowe, chociaż Bitcoin moim zdaniem cały czas rozczarowuje. No i nie warto zapominać o złocie. Złoto pięknie rośnie, naprawdę aż zapiera to dech w piersiach. Ruch na cztery tysiące dwieście moim zdaniem jest bardzo, bardzo prawdopodobny i test może być nawet już w najbliższych dniach, więc atak popytu na ryzyko na surowce, na metale szlachetne trwa. Miedź pokazuje i wspiera apetyt na ryzyko na giełdach, więc cieszmy się. Klimat inwestycyjny naprawdę przesłanie, które za chwilę będę podsumował i będziemy kończyć nasze spotkanie. Przypominam, będzie sesja Q and A za chwilę. W tle jest ankieta dotycząca DAX-a. Właśnie odnosi się do DAX-a. Czy dzisiaj dwadzieścia cztery tysiące padł? No i jak rynek zareaguje na te informacje o tak zwanym zamknięciu rządu. Więc DAX dwadzieścia cztery tysiące punktów, im wyżej, tym lepiej, a zwłaszcza tak, tym lepiej jutro dla warszawskiego parkietu. Dobra, to szybkie pytania i odpowiedzi. Mam tutaj na dole waszą, wasze pytania, więc będę tutaj zerkał. Zachęcam do oddawania głosów w naszej ankiecie. No i zobaczymy, czy nasz optymistyczny punkt widzenia. Dobra, to szybkie pytania i odpowiedzi.
Witam do Adamie, witam Makwacz, witam Bubu. A może dlatego złoto rośnie z obawy przed końcem zamknięcia rządu i strumieniem danych? Makwacz? Jak najbardziej moim zdaniem tak, ale tutaj sekwencja z globalnym popytem na ryzyko aż kłuje w oczy. Witam Sebastianie, niech żyje Polska, tak jest. Dziękujemy naszym przodkom za to, że niepodległość i suwerenność. Co ten krypto tak wolno rośnie, pan Tomek? No właśnie, panie Tomku, to, też, to jest dla mnie jedno z największych rozczarowań. Cały czas liczę, że będziemy mieć wkrótce szturm na maksima wszechczasów. Witam, będzie się działo w tym tygodniu. Tak jest, Mateuszu, tak jest. Dzień dobry, co, co sądzę o dzisiejszych danych z Anglii? D, D, D V? Szczerze mówiąc, nawet nie sprawdzałem, bo naprawdę dane z Anglii mają coraz mniejsze znaczenie, mają coraz mniejszy wpływ na rynki finansowe w skali globalnej, więc sorry, ale nawet dokładnie pojawiło. Będzie jeszcze testowanie poziomów z piątku po wynikach Nvidii, pan Misiu Szatek mówi. Okej, dobra, dzięki. Dzięki za twój punkt widzenia. Witam Kazimierz. Prowzrostowo. Najbliższy opór to już moim zdaniem strefa cztery tysiące sto sześćdziesiąt do cztery tysiące dwieście. Jak obstawiam dane o inflacji w oparciu o prosty model, że będzie spadek inflacji, interpretacja na korzyść procesów, interpretacja taka, że trwa dezinflacja, a to pozwoli zwiększyć szanse na obniżki stóp procentowych, więc moim zdaniem siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent w tym tygodniu poznamy. Okaże się, że to prawdopodobieństwo szacowane na obe-, obecnie na około sześćdziesiąt procent, że będzie w grudniu obniżka stóp procentowych, powędruje znowu w okolice osiemdziesięciu procent niższych danych, czyli e, otwartej przestrzeni do tego, coraz bardziej otwartej przestrzeni do tego, żeby obniżać dalej stopy w Stanach. O, i oczywiście będzie to bardzo mocno moim zdaniem wspierać. Dobra, to widzę, że nie ma więcej pytań. Kończymy naszą ankietę. Czego się dzisiaj spodziewacie na DAX-ie? I wygrywa opcja, wygrywa opcja wzrostowa, dwadzieścia siedem niżej, na siedmiu nie ma to żadnego znaczenia. Znaczy uważa, że będzie sesja bez zmian. Dziękuję, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za każdy głos kanału, za branie udziału w rozwoju naszej społeczności. Widzimy się dzisiaj około godziny piętnastej. Zobaczymy, jak to, jak co życie i technologia. No i jak, tak jak powiedziałem, dla mnie najważniejszy dzisiaj jest poziom dwadzieścia cztery tysiące punktów na DAX-ie. To dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć.